Jednym z niezbywalnych praw człowieka jest prawo do własności. To prawo reguluje kodeks cywilny, ale również dekalog. Prawo Boże na ten temat mówi, znamy dobrze przykazania: nie kradnij, nie pożądaj żadnej rzeczy bliźniego swego. Ale wciąż są osoby, którym się wydaje, że mogą więcej. Pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie. Tak, prawo do własności to jest takie niezbywalne prawo. Ja oczywiście nie chcę się tutaj zajmować prawem cywilnym, kodeksem karnym, czy też od strony dekalogu patrzeć na prawo własności i o tym, że właśnie dekalog, zobaczcie, że dekalog stoi na straży mojego prawa własności. Nikt mi nie może zabrać tego, co jest moje, tak? Nikt mi nie może zabrać tego, co jest moje. Nie kradnij. A więc nawet jeżeli niektórzy patrzą na dekalog, że to jest zbiór różnych ograniczeń człowieka, obostrzeń, prawda, czego nie wolno, prawda, a co wolno, to zobaczcie, że chociażby patrząc na to przykazanie nie kradnij, to ono stoi na straży <laughs> mojego poczucia bezpieczeństwa, mojej własności. Tak, są osoby jednak, którym się wydaje, że mogą więcej, są osoby, które roszczą sobie prawa do tego, żeby ze względu chociażby na zajmowane stanowisko móc sobie przywłaszczyć czy zagrabić, nie używając ostrego języka, <laughs> czyjąś własność. I czasami tak jest, że te nasze spory o własność, te nasze spory o majątek, te nasze spory o to, co nam się wydaje, że do nas należy, tak nas spalają, tak nas jakoś wewnętrznie męczą. A powiedzmy sobie szczerze, słuchajcie, po pierwsze, i tak to wszystko zostawimy, a po drugie, no właśnie, czy widzieliście kiedyś kondukt pogrzebowy, widzieliście kiedyś karawan z przyczepką, na której byłby umieszczony majątek zmarłego? No tak, ale nawet jeżeli wszystko zostawimy, to i tak mamy prawo do godnego życia i mamy prawo do tego, żeby tego godnego życia nam nikt nie odbierał. Mamy prawo, tak jak powiedziałem, do własności, do narzędzi pracy. Nawet Franciszek swoim braciom, którzy żyli bardzo ubogo, pozwalał, by posiadali narzędzia pracy. Dobrze, długi wstęp dzisiaj, a przechodzimy do bajki którą na dzisiaj przygotowałem z takiego zbioru opowieści, historii, powiedzeń <laughs> zbioru zatytułowanego Witaminy dla duszy. Serdecznie zapraszam. W czasie polowania król odłączył się przez nieuwagę od swej świty. Już dobre parę godzin cwałował samotnie przez las, nie spotkawszy ani jednego człowieka. W pewnej chwili dostrzegł pomiędzy drzewami unoszący się w górę cienki słup dymu i udał się w jego kierunku. Gdy tam dotarł, okazało się, że była to chata starego drwala, który właśnie przygotowywał sobie jedzenie. Król zsiadł z konia i podszedł do drwala, mówiąc: Jestem twoim królem i chcę, żebyś mnie ugościł, bo zgłodniałem. Co gotujesz? Fasolę, odrzekł krótko drwal. Czy dasz mi połowę twej fasoli? Jestem w końcu królem i z chęcią ci się odwdzięczę. Nie, nie dam, odpowiedział mężczyzna, ponieważ wystarczy jej tylko dla mnie, a bez jedzenia nie mogę wykonywać mojej pracy. Poza tym ta fasola jest warta więcej niż wszystko, co ty posiadasz. Ty chciałbyś dostać moją fasolę, ale ja nie chcę mieć nic z tego, co ty nazywasz swoją własnością. Dlatego moja fasola jest dla mnie o wiele cenniejsza. Pomyśl, ilu zazdrośników, intrygantów i wrogów kwestionuje twoje prawo do majątku, który posiadasz, i królestwa. Ja mam tylko moją chatę, moją pracę i moją fasolę, ale wiem, że jestem wolny od wszelkich sporów. I chcę, żeby tak zostało. Król spojrzał na niekwestionowanego właściciela fasoli i pomyślał o swoim spornym prawie do królestwa. Po czym pogrążony w zadumie, bez słowa odjechał. W Słowie Bożym czytamy: cóż masz, czego byś nie otrzymał, a skoroś otrzymał, to czemu się chełpisz, tak jakbyś nie otrzymał? Tak, moi drodzy, wszystko otrzymaliśmy. Wszystko otrzymaliśmy od Boga, wszystko otrzymaliśmy od Stwórcy. Właściwie to mamy chyba wszystko, czego nam potrzeba do dobrego życia. No, pomijając różne trudne sytuacje, różne kataklizmy, ale nawet w takich sytuacjach dramatycznych zawsze znajdują się osoby, które nam dopomogą, które się zatroszczą, które sprawią, że ta solidarność ludzka daje nam pewne poczucie bezpieczeństwa. A więc właściwie mamy to, czego nam potrzeba do tego, żeby dobrze, godnie żyć. Pamiętam kiedyś Jedna z katechetek opowiadała taką sytuację, a mianowicie prosiła dzieci przygotowujące się do pierwszej komunii świętej, by każde z dzieci napisało krótki komentarz do przykazań dekalogu. I oczywiście tam dzieci opisywały, tak jak potrafiły, swoim dziecięcym językiem. Jedno z dzieci, komentując przykazanie nie kradnij, napisało: ciesz się z tego, co masz, więcej ci nie trzeba. Tak, no jeszcze raz powiem, pomijając sytuacje jakieś graniczne, pomijając sytuacje jakichś naprawdę bardzo trudnych wydarzeń, które dzieją się w życiu, choroba, cierpienia, utrata majątku, jakieś katastrofy, bo takie rzeczy też się zdarzają. Być może też czegoś takiego doświadczacie, być może nawet w minionych latach doświadczaliście takiej sytuacji, że trudno było, że tak powiem, związać koniec z końcem. Ale zobaczcie, sam fakt, że dzisiaj się spotykamy, sam fakt, że oglądacie ten dzisiejszy film, sprawia, że Bóg się o was zatroszczył. Że Bóg się o was zatroszczył. Zatroszczył się wczoraj, zatroszczył się dzisiaj i jutro też się zatroszczy. I jutro też się zatroszczy. Otrzymaliśmy od Boga mnóstwo darów. Zobaczcie, otrzymaliśmy od Boga cały piękny, stworzony świat. Otrzymaliśmy wszystko, co jest nam potrzebne, by tutaj na tym świecie przeżyć. Mamy tym światem mądrze gospodarować, mamy go czynić poddanym, ale w sposób mądry. Mamy czynić sobie ziemię poddaną w sposób mądry, tak żeby nikomu nie zabrakło chleba, tak żeby nikt nie został pokrzywdzony. I wracając do tej dzisiejszej historii i do sytuacji króla, któremu wydawało się, że ma władzę i może wszystkiego się domagać, okazało się, że tak ostatecznie tej władzy nie ma. Co więcej, niektórzy kwestionowali jego prawo do władzy, prawo do majątku, prawo do królestwa. No bo tak prawdę mówiąc, wracając do tego, co na początku mówiłem, i tak wszystko tutaj zostanie. I tak wszystko zostawimy. Jak to ktoś powiedział kiedyś bardzo obrazowo, na koniec, słuchajcie, na koniec, to nawet prześcieradło, którym nas przykryją, nie będzie nasze. Ale to, co możemy zabrać ze sobą i co będzie nasze, to jest całe dobro, które czynimy. Bo trzeba optymistycznym akcentem zakończyć to nasze wieczorne spotkanie, a więc będziemy sądzeni z miłości i tę miłość trzeba zabrać ze sobą. Dobro, które czynimy, pracę, którą wykonujemy, wypełnianie woli Bożej, które czasami jest trudne, pewno też tego doświadczacie przez swoją chorobę, przez swoje cierpienia, przez różne doświadczenia, ale to całe dobro to będzie właśnie to, co zabierzemy ze sobą, nawet jeżeli tego nie widać. Nawet jeżeli to nie będzie karawan, jeżeli to nie będzie przyczepka, nawet jeżeli to nie będzie, nie wiem, <laughs> jakiś wózek, w którym będą nasze rzeczy wiezione za nami, bo to i tak zostanie. Natomiast dobro zabierzemy ze sobą i tego dobra Wam z całego serca życzę. Miejcie odwagę czynić dobro, tym dobrem żyjcie i proście Boga, żeby też dawał Wam siłę i łaskę do czynienia dobra, bo również dobro, które wykonujemy, które czynimy, jest z łaski Pana Boga. Każde dobro pochodzi od Boga. Bóg jest źródłem wszelkiego dobra, więc otwierajmy się na Pana Boga i na to dobro, które On chce wlać w nasze serca. Wszystkiego dobrego życzę, dobrej, spokojnej nocy z Panem Bogiem i zapraszam jeszcze na wieczorną modlitwę, która będzie króciutko po zakończeniu naszego spotkania. Dzięki za Waszą obecność. Wszystkiego dobrego, pokój, dobro.